Okay guys, this is uh, something really weird. At the beginning of some of my Disney movies, like right before the uh, preview start and everything, you can hear a tone, like someone punching in numbers on a phone. I've told a few people about this and they're like, oh, you're crazy. There's, there's no phone dialing sound on the front of these Disney movies. So I turned the volume all the way up and I'm gonna press play and just listen.
Ludzkość od wieków dręczy jedno pytanie. Czy istnieje życie po śmierci? Co się dzieje, kiedy umrzemy? Czy istnieje między nami przerażające medium bytujące w świecie pozamaterialnym, którego za życia nie jesteśmy w stanie doświadczyć? Każda religia mówi o tym, że w człowieku istnieje coś więcej niż tylko jego fizyczna forma. Mamy duszę, która w przeciwieństwie do naszego ciała nie znika po śmierci, a próbuje znaleźć bądź dostaje swoje przydzielone miejsce w zaświatach, ale co jeśli dusza utknie w naszej czasoprzestrzeni?
Psych!
Nie o takich duchach będziemy dzisiaj rozmawiać.
Ponieważ dzisiaj chcę was zabrać na podróż po Grobowie. Chorobliwą podróż, bo znowu jestem chory. Miesiąc od kiedy ostatni raz byłem chory. Też nie wiem jak. Przysięgam, jak raz wejdzie do głowy, już nie wyjdzie. I hate my life. Ghost Master, bo o nim dzisiaj mowa, jest w zasadzie strategiczną grą komputerową, którą darzę ogromnym sentymentem i każdy cios w jej stronę odbieram jako cios wymierzony w moją twarz, więc trzy razy zastanówcie się, zanim napiszecie jakikolwiek komentarz, kurwa. A skoro już przy tym temacie jesteśmy, to możecie zostawić suba, bo zostało nam jakieś dwa tysiące dziewięćset cztery subskrypcje do czterdziestu tysięcy, a tylko jakieś dziewięćdziesiąt trzy miliony czterdzieści tysięcy i dwieście czterdzieści pięć subów do PewDiePie'a. Kontynuując, gra została wydana w jakimś dwa tysiące trzecim roku, w którym... O, przykro mi, Shafter, zero trzy nie jest dobrym rocznikiem. Ty.
Shit.
Reality can be whatever I want.
To może nie wydawać się tak dawno temu, z racji, że to już jest po dwutysięcznym roku, ale żeby dać wam małe rozeznanie, to właśnie wtedy T V N zaczął nadawać ulubiony serial twojej mamy, żony, jej ciotki, babci, wujka, kuzynki, kurwa, pewnie nawet jej psa. Na wspólnej. To było naprawdę dawno temu, serio. W ustawieniach wciąż możemy znaleźć suwak odpowiadający za wybór jakości odtwarzania efektów dźwiękowych. A ze starych postów gamingowych na forach możemy się dowiedzieć, że ta opcja naprawdę oddziaływała na performance gry. Ni- niestety nie udało mi się tego potwierdzić i wciąż mam dropy do osiemdziesięciu F P S ów. Please help. Wróćmy do tematu. W Ghost Master, jak sama nazwa wskazuje, wcielamy się w mistrza duchów, a do dyspozycji mamy własny oddział przerażaczy, którymi sterujemy w celu straszenia śmiertelników, bo w większości na tym polega rozgrywka.
Czy jest tu ktoś?
Ja?
Jak, Jak ci na imię, duchu?
W szkole mówili na mnie Danio, ale generalnie na imię mam Daniel. Dlatego wpiszę...
O! Perfekcyjnie, dokładnie to chciałem napisać, okej.
Mamy różnego rodzaju lokacje rozstawione po naszym ukochanym fikcyjnym Grobowie, jak akademiki, szpitale, komisariaty czy domy w głębi lasu, pun fully intended. Wybieramy jedną i to jest na tyle fajne, że gra nie jest na tyle liniowa, że idziemy mapa po mapie, jak gra nam każe, tylko dostajemy parę naraz i możemy wykonać je w swojej własnej, preferowanej kolejności. Po kliknięciu dostaniemy małą cutscenkę i przenosimy się do menu wybierania duchów. Oczywiście, żeby nie było zbyt łatwo, mamy ograniczoną liczbę slotów na przerażaczy, na daną misję. Ale nie oszukujmy się, i tak każdy klikał zalecany.
Bierzemy zalecane duchy.
Przepraszam, ale skąd ja mam wiedzieć, kto mi się przyda w danym miejscu i w danym czasie?
Ty, wiesz co było zajebiste?
Co?
<laughs> Jakby dać graczom możliwość wyboru postaci, nie?
No.
No, no, no i mają ten wybór postaci, nie?
No.
I słuchaj, słuchaj teraz, teraz najlepsze. Dać im to przed poziomem <laughs> bez żadnego kontekstu.
I se duchy pochowamy, tak że będą musieli to grać więcej niż raz?
Oj.
Stefan.
Serio, że niby tak krótka cutscenka przed mapą ma mi to wyjaśnić? Składam zażalenie i tak po szesnastu latach. Od premiery, szesnastu? Nie jestem dobry z matematyki.
Na czym polega gra? E, mamy tutaj, jak widzicie, naszą pierwszą mapę Academic Molder. Wybraliśmy sobie przed chwilą duchy i mamy tutaj taki wskaźnik, który jest naszą e, plazmą, która będzie spadać z czasem, jeżeli będzie nam źle szło. Plazma to jest ilość mocy naszych duchów, powiedzmy. Czyli powiążę e, Bu, który ma swoją drogą przekaźnik, przekaźnik wnętrze, czyli możemy go wszędzie wewnątrz umieścić. Odpalam sobie Bu i żeby nie było zbyt łatwo, mamy właśnie wskaźnik plazmy. I Bu za każdą swoją mocą ileś tam tej plazmy zużywa. Mamy do wyboru, znaczy mamy do dyspozycji aktualnie sto plazmy. Telekineza, czyli najmocniejsza moc Bu, zużywa sześćdziesiąt. Jak widzicie, przy straszeniu ludzi dostajemy coraz więcej tej plazmy. Jeśli będzie nam dobrze szło, będziemy dużo ludzi straszyć, to, to dostaniemy jej coraz więcej i będzie coraz łatwiej tym samym. Jeśli będzie nam szło słabo, ta plazma będzie spadać i usłyszymy dźwięk. No! I mamy uwięzione duchy na mapie właśnie, jak mamy tutaj skostnicę. Pierwsze co zrobimy, to uwolnimy właśnie skostnicę i z tego co pamiętam wystarczyło odpalić moc luźnego trybika Bunt Maszyn. A... O, już kogoś chyba przestraszyłem. <laughs> No, na, moje duchy zrobiły coś za mnie, dokładnie. Katarzyna Krzywda, stała jej się krzywda i uciekła. Elo, o Boże, nawet e, Agnieszka Pechliwa miała na tyle pecha, że postanowiła się przestraszyć, albo ja sobie przestraszyłem, nie wiem co mówię, nieważne. E, właściwie przestraszyłem już prawie cały akademik, kiedy próbuję wyjaśnić, o co chodzi w grze.
No dobra, powiedzmy, że nie było źle. dwieście dwa plazmozłote i plazmozłote to jest waluta, którą możemy użyć. Nie, to nie jest kryptowaluta, znaczy to jest kryptowaluta, ale to nie jest krypto, mikrowaluta, którą możemy kupić jak w dzisiejszych czasach wszystko. Możemy wejść do gabinetu strachu i możemy sobie na przykład kupić...
Za plazmo złote możesz nauczyć swoich przerażaczy nowych mocy. W tym celu kliknij.
Al, albo gra wyjaśni to za mnie.
Niech pierzchają w popłochu i poznają prawdziwą moc sił nadprzyrodzonych.
O, jaki to jest świetny dubbing! Hell yeah!
Wiesz, co to jest, kiedy moi trzej durnowaci kumple urządzają seans spirytystyczny, żeby ze mną pogadać?
Nie, nie mam pojęcia.
Świr ezoteryka!
Dobra, myślałem, że to ja jestem słaby z panów. Dobra, to będziemy musieli się odegrać na jego przywódcy, który zakładam jest tym ziomkiem, nie do końca pamiętam. Ale właśnie pierwsze co zróbmy, to może nafarmmy trochę plazmy, żeby nie mieć później problemu z tym. Więc zrobimy sobie tutaj taki, taką ofensywną telekinezę. Tak, i z tego co pamiętam, będę musiał rzucić szczęście na ludzi, którzy idą grać którzy idą grać na, na maszynie i ktoś będzie musiał wygrać, także niech Bu sobie tutaj nie straszy w tym pomieszczeniu, a w pomieszczeniu obok, żeby co by ludzie tutaj mogli na luzie chodzić bez większego problemu. Jeżeli będę widział, że ktoś się zmie- że ktoś zmierza w stronę... O, ktoś idzie w stronę stołu. Możemy używać jego mocy, kiedy jeszcze nie mamy e, ducha zdobytego. Oj. O kur... O kur... On użył awarii, ale jestem zjebany. Zepsułem. Totalnie. On użył szczęśliwego uroku, ale użył awarii i chyba gościu odbiegł od e, stołu przed, przez to. Ups. Dajmy mu rozkazy, żeby tylko używał szczęśliwego uroku. Bo niech sobie tam farmi plazmę, jak jeżeli już będą mocno postraszeni, to, to wkroczę i, i go wezmę z powrotem do, do rezerwy. Ale mam jeszcze jednego ducha, który jest tutaj w tym miejscu. Nazywa się Ślepiak. W takim razie bierzemy Danego Morena, który oczywiście się tutaj przyda z swoim... O, już kogoś przestraszyłem. Ups. Ze swoim wstrząsem. Dobrze mówię? To był chyba to, to było to. Chyba. Nie jestem, nie jestem do końca przekonany. Mogła to być też wibracja z e, wstrząsającą pieśnią. Spróbujmy. Zdą- o! Dobra. Jednak to była wstrząsająca pieśń.
O wiele lepiej! To szkło deformowało obraz gorzej niż denko od butelki.
Bardzo fajnie. W taki też sposób zdobyliśmy ślepiaka. Ja bym tutaj postraszył tych pajaców. Zwiążę tu Bu. Bu jest bardzo, bardzo uniwersalnym duchem. I właściwie jego będziemy przez większość gry używać. A ludzie tutaj widzę często chodzą na zewnątrz, także tu mógłbym związać Morena. To pochłonięcie Morena jest porąbane, patrzcie się co to robi.
Zakopuję gościa żywcem do pasa. Damn. Dobrze, Danny, D- Danny. Dobrze robisz. Zakopałeś typa w deski. Jeżeli chcecie pełny film z gameplayu z Ghost Master, napiszcie w komentarzach, a ja zobaczę, co da się zrobić. Może nawet odpalimy małą serię.
Widzicie to zdjęcie? Fajne zdjęcie, prawda? Takie fajne zdjęcia znajdziecie na moim Instagramie. Tutaj nick na ekranie i jeszcze macie link w opisie. No. Man, wciąż pamiętam, jak siedziałem obok Miłosza, mojego wujka, dla tych, co nie wiedzą, pozdrawiam, jeśli oglądasz. Siedziałem obok niego i tylko patrzyłem, jak gra. To były właściwie początki mojego gamingu. I nie tak, że nie miałem własnego komputera, tylko jakoś wolałem oglądać. Plus to nie ja miałem pudełko z totalnie legitnymi kopiami gier. Jeszcze nie byłem na to trochę zbyt głupi. W sensie Ghost Master, nie gry. Można powiedzieć, że to była forma let's playu przed internetem. Trendsetter. Szmato. Mam nadzieję, że podobał wam się drugi odcinek Retro Oceny. Jeśli chcecie więcej, jeśli podoba wam się ta seria, piszcie w komentarzach. Możecie również proponować swoje gry z dzieciństwa, jeżeli będą się pokrywały one w dużej mierze z moim e, dzieciństwem.
To zrobię o nich film.
Ja dziękuję wam za oglądanie. Tutaj ostatni odcinek Retro Oceny też był fajny i wróciłem do bardzo niepopularnej gry, o której większość z was pewnie nie wie, więc jeżeli chcecie zobaczyć, co to jest, to kliknijcie. Tutaj macie subskrybujkę i tyle.